11 listopada mieszkańcy miasta i gminy Otmuchów uczcili 107. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Uroczystości rozpoczęły się o godzinie 10:00 przy ratuszu, gdzie odbyła się zbiórka uczestników oraz program artystyczny. Następnie przedstawiciele władz samorządowych, instytucji oraz organizacji społecznych złożyli kwiaty pod tablicą pamiątkową, oddając hołd wszystkim, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny. O godzinie 11:00 w otmuchowskim kościele odprawiono mszę świętą w intencji gminy i ojczyzny, w której uczestniczyli mieszkańcy, poczty sztandarowe oraz przedstawiciele różnych środowisk lokalnych.
1795. Państwo polskie, osłabione wewnętrznie i pozbawione realnej możliwości obrony, zniknęło z mapy Europy na 123 lata.
Równolegle o godzinie 10:00 wystartował Bieg Niepodległości Jestem patriotą, Biegam, nie piję, zorganizowany przez Ośrodek Wypoczynkowo-Szkoleniowy Sandacz. W sportowy sposób świętowano miłość do ojczyzny i promowano zdrowy styl życia. Uroczystości z okazji Narodowego Święta Niepodległości w Otmuchowie przebiegły w podniosłej, ale i radosnej atmosferze, jednocząc mieszkańców wokół wspólnych wartości, wolności, pamięci i wspólnoty.
Świat. Chcemy pokój stworzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, miłość niech okryje wojny ślad.
W ramach obchodów Święta Niepodległości odbył się również wyjątkowy Otmuchowski Bieg Niepodległości „Jestem patriotą, biegam, nie piję”. Wydarzenie zgromadziło ponad 100 uczestników, którzy wspólnie uczcili kolejną rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości w specjalnej sportowej atmosferze. Start biegu zorganizowano tradycyjnie w ośrodku szkoleniowo-wypoczynkowym Sandacz, skąd zawodniczki i zawodnicy ruszyli malowniczą trasą prowadzącą do zamku w Otmuchowie, gdzie znajdowała się meta. Uczestnicy mieli do wyboru dwa dystanse, 10 oraz 5 km, co pozwoliło każdemu dopasować wysiłek do swoich możliwości.
Przepiękna trasa malownicza, przepiękne widoki, jezioro.
Góry. Wspaniała trasa. Powiem, że trasa jest tak piękna, takie barwy piękne, jesienne, malownicze. Aczkolwiek powiem, że były niespodzianki pod liściami, dlatego trzeba było uważać, ostrożnie biegać. Nie był to czas bardzo szybki jak dla mnie ten bieg, aczkolwiek tu skupiłam się właśnie na trasie, żeby po prostu nie było niespodzianki pod stopami. Uważam, że bieg w Otmuchowie naprawdę na wysoką skalę zorganizowany, trasa pięknie oznaczona, wspaniali kibice na drodze. Dziękujemy Wam serdecznie.
Na mecie czekały pamiątkowe medale, ciepły posiłek oraz gorący doping kibiców. Wśród uczestników panowała znakomita atmosfera, a wspólne świętowanie połączyło rodziny miłośników biegania i mieszkańców gminy. Pierwsze miejsca w aż 8 kategoriach zdobyli biegacze i biegaczki: Barbara Bieganowska-Zając, Marek Łobos, Sabina Lech, Sławomir Zamęta, Małgorzata Pacan, Szymon Kastelik, Agnieszka Terejko oraz Jakub Jaworski. Bieg był nie tylko sportowym wyzwaniem, ale też promocją zdrowego i trzeźwego stylu życia oraz postawy patriotycznej. Do zobaczenia za rok na kolejnym Biegu Niepodległości w Otmuchowie.
W tym roku 11 listopada to także niezwykle ważny dzień dla druhów z Ochotniczej Straży Pożarnej w Otmuchowie. Decyzją komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej jednostka OSP Otmuchów została ponownie włączona do krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego. Tym samym dołącza do grona najlepiej przygotowanych jednostek ochotniczych straży pożarnych w Polsce, które współpracują bezpośrednio z Państwową Strażą Pożarną w działaniach ratowniczych. OSP Otmuchów przeszła szczegółowy proces oceny, w trakcie którego sprawdzano m.in. wyposażenie jednostki, liczbę wyszkolonych strażaków, stan techniczny pojazdów i sprzętu ratowniczego, a także dotychczasową aktywność operacyjną. Włączenie do krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego to nie tylko prestiż, ale też realne wsparcie. Jednostka zyskuje możliwość korzystania z dodatkowych szkoleń, środków finansowych oraz sprzętu. To także potwierdzenie, że druhowie z Otmuchowa są gotowi działać nie tylko na terenie gminy, ale również w szerszym zakresie, wspierając akcje ratownicze w całym regionie, a w razie potrzeby także w innych częściach kraju. Ponadto w strukturach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego działa już jednostka OSP Łąka. Dołączenie OSP Otmuchów znacząco wzmacnia potencjał ratowniczy gminy i zwiększa bezpieczeństwo mieszkańców.